Wigo Serwis, usuwamy problemy. Słuchajcie, jestem na poznańskim osiedlu. Przyjechałem tutaj zlikwidować gniazdo os. Najpierw przyjechałem się właściwie rozejrzeć, jak to wygląda. Podobno osy są w ziemi. No i jest podobno ich sporo, więc zobaczmy. Rzeczywiście są, zaraz Wam pokażę, siedzą w dziurze, mają ogromną dziurę. Muszę je umiejętnie podejść, żeby mnie nie zaatakowały. Zaraz Wam pokażę. No to działamy. Wykorzystam opryskiwacz, wykorzystam długą sztycę, zatruję gniazdo chemicznie i kończymy robotę. Dobra, to mamy wszystko uszykowane. Zaczynamy działać. Gniazdo jest zatrute. Poczekam trochę, aż powracają wszystkie robotnice. No i wtedy zabiorę się za odkopywanie gniazda i zobaczę, jakiej wielkości było. Chyba wszczęły jakiś alarm, bo wracają w takich ilościach wielkich, że trochę tu jeszcze poczekam, zanim to wszystko się uspokoi. Gniazdo już nie żyje. Rozkopałem je. Tam jeszcze są pojedyncze sztuki, ale generalnie gniazdo już nie żyje. Dobra, zakopuję i kończę po wszystkim.
Zasypane, teren uporządkowany, robota skończona. Jeszcze troszkę pozamiatam, wezmę jakąś miotłę, żeby zostawić po sobie porządek i koniec. Gniazdo zlikwidowane. Myślałem, że jest większe w tej ziemi, ale jednak nie. Chociaż może być gdzieś głęboko, ale to i tak można powiedzieć, że gniazdo już się nie odbuduje. Koniec. Wigo Serwis. Usuwamy problemy. Cześć Wam.